I nad morze też już anioł takie łódki stuka. Gdy je puści, niech ich droga do nas będzie długa. I niech błądzą w chmurach, cieszy każdy dzień.
W trzeci weekend lipca na Jamnie zaplanowano rozegranie regat w ramach ósmej edycji Bałtyckiego Pucharu Klas. Zorganizowane przez Jacht Klub Koszalin zawody zgromadziły na starcie ponad sześćdziesiąt załóg z całego kraju. O bezpieczeństwo żeglarzy na wodzie dbali członkowie Środkowo-Pomorskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Jesteście uczestnikami regat?
Torach, dwa bezpłatny wstęp.
Tak, oczywiście.
W jakiej klasie startujecie?
To będzie między osiemnastą a osiemnastą trzydzieści wypłynięcie,
Europa.
Na, na jaką pogodę liczycie?
powrót około dwudziestej drugiej.
Fantastyczną. Wietrzną, wietrzną.
Bo to są szanty na wodzie, to jest
Deszcz wam nie przeszkadza.
Ale w życiu.
trzecia, trzecia taka impreza.
Wy jak oceniacie dzisiejsze warunki wietrzne?
Trochę więcej czasu.
No dobre. Miało być lepiej.
To przekazuję, przekazuję mikrofon sędziemu głównemu.
Wolelibyśmy, żeby było tak jak wczoraj.
Trochę ważysz, to szybciej będziesz chodził, nie?
I technicznych. Mam nadzieję, że wszyscy przeczytali dokładnie
Co, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
instrukcję żeglugi.
Regaty przeprowadzone bezpiecznie, choć w bardzo trudnych warunkach. Jaka to była skala trudności tych regat?
No bardzo duża mogę określić, a zwłaszcza w kategoriach, w których startowały dzieci. Zgodnie z przepisami regatowymi dzieci mogą startować do czterech stopni w skali Beauforta, lecz tu mieliśmy w sobotę wiatr wiejący od siedmiu do ośmiu. Komisja sędziowska podjęła decyzję o niewypuszczaniu dzieci, pomimo tego, że my żeśmy rozstawili trasę, byliśmy przygotowani. Nasze łodzie ratownicze są wyposażone w niezbędny sprzęt do prowadzenia zabezpieczeń takich regat. I każdy organizator w ogóle wszelkich imprez na jeziorze Jamno od wielu, wielu lat wie, że można na nas polegać i liczyć. W najtrudniejszych warunkach ratujemy ludzi oraz sprzęt.
Krótka jamneńska fala, dokuczliwa, szpiety na wysokości czterdziestu centymetrów maksymalnie, uciążliwa dla małych łódek. Klasy Optimist.
Ale sprawdzająca umiejętności.
Tak, trzeba bardzo dużo pracy wykonać, żeby dziobem nie nabierać wody.
Nie obyło się drugiego dnia regat bez wielu wywrotek.
No niestety w klasie laser łódki się przewracały. Udzielaliśmy asysty, bo gdyby zawodnik wszedł na pokład naszej łodzi, to wówczas byłby wycofany z regat. Ale młodzież jest też dobrze przygotowana. Stawiali te łódki, płynęli dalej. Jeden przypadek mieliśmy, gdzie młodego żeglarza żeśmy odholowali do przystani.
Co się stało?
Pękł maszt, piękne pięcie i po regatach.
Do mnie rzuć sumę.
Już. Okej, mamy.
Wielkie dzięki, naprawdę. Jesteście wielcy.
Skąd jesteś?
Ze Złocienca.
Super. Jesteś uśmiechnięty, mimo że ci się nie udało wziąć udziału w zawodach.
No niestety. Ten swoje lata ma.
Uważaj, już cię ciągniemy. Regaty się udały, impreza wypadła świetnie, bo nikt się nie utopił.
Żeśmy wystawili cztery łodzie do zabezpieczenia tych regat, ośmiu ratowników i zgodnie z przepisami regatowymi jedna łódź ratownicza na dwadzieścia pięć jednostek startujących, bo jeszcze obok toczyły się drugie regaty jachtów kabinowych, które też żeśmy zabezpieczali.
Wczoraj niestety był za silny wiatr, nie odbyły się. Natomiast dzisiaj fantastyczne. Europy miały cztery wyścigi, pozostałe klasy po trzy wyścigi. Trochę zamieszania na wodzie było, bo wiatr urósł do pięciu skali Beauforta i, i się trochę zaczęły sypać łódeczki, wywracać, ale to spoko, wszystko jest.
Ale to przecież to, to, to o to chodzi w żeglarstwie.
Na tym to polega, że trzeba umieć żeglować, halsować i trzeba też umieć łódkę, która się wywróci, szybko postawić. Byli tacy nawet z naszego klubu, którzy sześciokrotnie leżeli. Już siłki brakowało, ale, ale dawali radę, dawali radę. Na tym to polega.
I ożyło jezioro.
No na tym to, no właśnie, marzymy o przystani. Jak tu byłyby hangary, to mielibyśmy punkt całej takiej imprezy mogłyby się częściej odbywać, bo to przyciąga ludzi, jest coś fajnego, wspaniałego. Co drugi widz z rogalikiem na ustach, zadowoleni i uwielbiają do nas przyjeżdżać na regaty, bo jest fajna organizacja, fajni, fajni ludzie generalnie, sympatyczni.
I z punktu widzenia organizatora, jak wypadło zabezpieczenie regat przez WOPR?
E, bardzo dobrze, to generalnie współpraca nam się wspaniale układa, także nie ma problemu.
Widać transpokoleniową integrację. Dorośli, wszyscy prawie wodniacy, wszyscy, którzy kiedyś o żeglarstwo się ślizgnęli, zabezpieczali, przygotowywali regaty dla młodzieży. To niezwykle budujący obrazek.
Tak, i również byli też ci najmłodsi, którzy jeszcze się nie ścigają, a zaczynali tak jak wczoraj w rumplowaniu startowali, stawiają swoje pierwsze kroki. Dla nich to jest w ogóle wow i przeżycie. Także to, to pod tym względem jesteśmy no, tutaj wielopokoleniowi.
Czapkę mi zwiało.
Jak wy to robicie?
Władze województwa zachodniopomorskiego, wojewoda, pan, pan marszałek, no dbają, może nie w pełni nasze wymogi chcą spełnić, ale dają nam pieniążki na paliwo. Także mamy na czym pływać. Gmina Mielno też daje nam pieniążki na paliwo. No wiadomo, jakie są ceny tego paliwa. No, z dnia na dzień, jak jeżeli planujemy zakup paliwa w, w, w ubiegłym roku, a tu cena leci o pięć złotych zwyż. No to musimy kupić takie paliwo, jakie są na daną chwilę. Nikt nam nie foruje tego paliwa, żebyśmy taniej zakupili. Niestety łodzie motorowe są paliwożerne i tego się nie da zmienić, ale pływamy. Jesteśmy na stand-by'u całe wakacje aż do grudnia.
W kończącym rywalizację spotkaniu uczestniczyli wszyscy zawodnicy, którzy stanęli na starcie rywalizacji, co zawsze w przypadku sportów ekstremalnych jest wyznacznikiem sukcesu organizacyjnego imprezy. Zwycięzcy regat w poszczególnych klasach odebrali nagrody z rąk wiceprezydenta Koszalina Andrzeja Kieszka i władz Jacht Klubu Koszalin. Wylosowano również ufundowane przez sponsorów imprezy nagrody rzeczowe. Kolejna dziewiąta już edycja Bałtyckich Regat Klas za rok o tej samej porze na Jamnie.
To jest rower ufundowany przez firmę Teraz poprosimy jeszcze o zdjęcie zawodników klasy Europa.
No nie, zobacz, jak tak.
Stoczni. Dziękuję.